Bestie nie mają tu prawa wstępu.
O, pusty dialog.
Pokaż.
Naucz mnie.
Dałem ci dwie szanse na powiedzenie prawdy, ale najwyraźniej bardzo się przed tym wzbraniasz. Nie dostaniesz mojego błogosławieństwa.
Inni ludzie, nawet paladyni w służbie naszego pana, zginęliby w okrutnych męczarniach.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Właściwie to idę do górnego miasta.
Tylko nie nawal.
Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
Oni cię mają w dupie, jesteś tylko jakimś bandytą.
Tutaj jadają tylko uczciwie pracujący ludzie.
Pusty dialog?
Hej, czy to prawda, że zażądałeś próby ognia?
Zobaczymy.
Chcę się napić.
Za samo sporządzenie mikstury dziesięć sztuk złota.
Jednak nikomu z nas nie starczyło odwagi, żeby do nich wejść.
Mam tylko nadzieję, że nie ucieknie znowu, gdy tylko pojawi się następna kusa spódniczka.
Symbolizują wiedzę, umiejętności i poznanie magicznych zaklęć i formuł.
Nie próbuj się ze mną przekomarzać.
Ta garstka ludzi, która wie o istnieniu kanałów, jest przekonana, że są zamknięte i nikt nie ma do nich dostępu.
Masz coś na sprzedaż?
Żuwaczki pełzacza lub polnej bestii możesz usunąć, używając do tego celu jakiejś wytrzymałej, metalowej dźwigni. Są bardzo mocno przytwierdzone do czaszki.
Nic więcej.
Co ty tam robiłeś, co?
Pokaż się! Wiem, że mnie słyszysz.
Ten mały żebrak nie ma po co przeszukiwać mojej skrzyni.
Wysłaliśmy go na bagna. Nie wrócił.
Mały żebrak nie wrócił. <laughs> Grubysław, kiedyś może zagramy w Returninga, jak wyjdzie dubbing, ale na razie to są